Dobra, kolejne zadanie odhaczone.
Jeszcze boli, ale czuję się trochę lepiej.
Sprawdźmy, czy coś jeszcze tu mamy.
Hej, jak leci Dick?
Hej, Joe.
Dick.
Tak, trochę mamy. Kurde.
Deacon, dobrze cię widzieć. O mój Boże, Deacon, słyszałam, że to ty na nowo włączyłeś światła. Dziękuję ci.
Serio? Źle słyszałaś. To była Ricky. To jej powinnaś podziękować.
<laughs> Ricky? Mogłabym ją wycałować, tylko nie mów Bri.
Dobra, broń nie.
Dobry wybór.
Amunicja.
I słusznie. Bardzo proszę.
Dobra.
Okej. Hej, Dick.
Sprawdźmy mapkę. Czy mapka coś nam mówi? Tutaj możemy się dostać do Hot Springs.
Bądź ostrożny.
Ok. 99. Możemy lecieć. Ricky przypada za Deaconem.
Otwórz mu, on jest okej.
Hej, Deacon, jesteś tam?
Tak, Adi.
Posłuchaj, jeden z moich pacjentów usłyszał naszą rozmowę. Chyba wie, gdzie znajdziesz zdrowego psa.
Zamieniam się w słuch.
Na południe od Sherman's Camp jest taki mały ośrodek. No, kilka domków w lesie. Kojarzysz może?
Nie.
Okej, to przy autostradzie Sentiam. Do Starego Tartaku jedzie się tą samą drogą i Ricky wspominała, że była tam z tobą, gdy oglądaliście Hordę. No wiesz, kiedy zniknęliście na cały dzień przy tamie.
A tak, już wiem. Kojarzę miejscówkę.
Jak sobie chcesz.
Rusz dupę i wracaj do roboty.
Ok.
Ej, do roboty!
Ej, przestań!
Hej, nie, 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 przestań! Wezmę się do roboty. Dobra! Nie już tak, nie już tak! Kurwa!
Nie mogę mu pomóc, co?
Przestań! Przestań! Mogę ci pomóc?
Deacon, dzięki Bogu.
Co się stało, Tucker?
Wieczyści, znowu cholerni wieczyści.
O, wieczyści? Gdzie?
Ciągle przejeżdżają przez przełęcz przy żelaznym stoku. Teraz założyli obóz przy Bear Creek na południe stąd. Boję się, Dick. Nie wiem, co będzie z nami, jeśli ich nie powstrzymamy.
Ach, nie przejmuj się tym, dobra?
Hej, rozejrzę się.
Zaraz się tym zajmę.
Dobra. Obóz wieczystych
Deacon.
do zlikwidowania.
Jak leci, Zani?
Dobra, tankowanie.
Bardzo proszę.
Gdzie jest motorek?
A, dzięki za odwiedziny. Tak, dobra. Na razie, Zani.
I gdzie? Tutaj. Kurde, czemu tutaj nie byliśmy czasem? Ostatnio? Mam takie wrażenie. Tu nowe tereny. Znajdź zdrowego psa, dobra. Najpierw tu. Robimy szybką podróż. Ktoś mi mówi to miejsce.
Alkaj, słyszysz mnie? Alkaj, zgłoś się! Kurwa, niech ktoś tam pójdzie i go znajdzie. Sprawdzi wykopaliska.
A, jak leci, Tucker. Ni chuja nie tęsknię za tym twoim gównem. Jebani wieczyści. Zabiję was. Co do jednego.
Dobra, są. Ale już tutaj miałem wrażenie, że...
Łupieżcy. Cholera, nie mogą mnie zobaczyć.
A nie, tu pieszcy. Wieczyści są tam. Dobra, więc tak. Przyłącz. Okej. A jednak słychać było. O kurde, nie to. Znowu pomyłka. Z pośpiechu, pomyłka z pośpiechu po prostu. Słyszę zombiaki. Fuck. Dobra, oby to był ostatni. Dobra, padł.
Shit. To jest ta krzycząca. O. Ale widzieliście, to zdążyła krzyknąć. Zdążyła krzyknąć, mimo że krzyczała może przez pół sekundy. Dobra, czy jest tu baniaczek z paliwem? Gdzieś. Kurde, w tym miejscu akurat nie pamiętam. Ale musi gdzieś być, skoro przecież o jest. Skoro jest to baza Nero i było potrzebne do generatora paliwo. Dobra.
No to jazda. Ha, dobra.
Lecimy w takim razie upolować wieczystych.
Słuchaj, Tucker, jestem przy obozie wieczystych. Chyba nie ma tu ich zbyt wielu, więc to pewnie ekipa zwiadowcza.
Zabij ich! Zabij wszystkich, Dick!
Ulk.
Jasne, Tucker, nie musisz mi tego mówić. Bez odbioru. Cholerni wieczyści. Mój przyjaciel stracił przez was rękę. Chcecie spoczywać wiecznie? To wam pomogę. Dawajcie, sukinsyny. No już. Chcecie się ukorzyć, co?
Roztańczony. Przyjdzie to?
Odnalazł uwolnienie.
O, ty też. <laughs> Odnalazłeś uwolnienie.
Dobra, bierzmy te. Dobra, jeszcze dwóch.
Nie uciekać od bólu!
I jeszcze jeden. Czy on jest w domku? Zaraz zobaczymy. Tak.
Cholernie wieczyści. Idźcie wszyscy do diabła.
Dobra. Też taka nie za długa misja.
Potrzebuję złomu. A lepiej będę już wracał, bo okej. Okej, muszę powiedzieć o tym Tucker. Słuchaj, załatwione.
Zabiłeś wszystkich?
Tak się składa, że zabiłem. Za to mi przecież płacisz.
Wybacz. Po prostu to już trzeci raz, kiedy się pojawiają. Zaatakowali obóz, porwali i zabili biedną Lisę. Musimy ich powstrzymać. To bardzo ważne.
Tucker. Ja pierdolę. Słuchaj, byłem na Żelaznym Stoku i widziałem, co oni tam budują.
Co? Kiedy? Jakim cudem?
Nie, to nieważne, nieważne. Musisz mi uwierzyć. Jest ich zbyt wielu. Setki, tysiące, nie wiem. Ale jak już ruszą na północ, to ich nie powstrzymasz. Nie ma bata. Kumasz? Więc rób swoje, zabijaj wszystkich, którzy przekroczą granicę. Dzięki temu Carlos będzie wiedział, że nie przedostanie się na północ bez walki. To najlepszy plan. Bez odbioru.
Dobra, lecimy stąd. Gdzie teraz? Tu. Lipka. Dobra, najkrócej będzie stąd się przedostać. Tu po drodze nic nie ma. Dobra, lecimy. Szybka podróż. I mamy. Jest to nowe miejsce. Dobra.
Wiemy, gdzie jest paliwo. Sobie od razu je zbierzemy i zatankujemy motorek,
No to jazda.
bo była to dosyć długa podróż. Podejrzewam, że brakuje trochę ważki. 18%, no właśnie.
Właśnie tak.
Znowu by nam gdzieś po drodze zabrakło.
Chyba wystarczy.
Wsiadamy i gdzie? Tutaj w prawo. A nie tylko czy jak minę. Ja raczej jestem za daleko od tej hordy. O, w mordę to ten! Ej. Ty, Deacon, wstawaj. Bomba rurowa to nie, ale mołotow. Pierdzielony. Czy on jest? Shit, jeszcze mi sięgnął.
Dawaj!
Pierdzielone, byleby mnie horda nie usłyszała. Gdzie on jest? Dobra, jeszcze raz mołotow. Powiem tak, on sobie nic z tego nie robi. Czy się pali, czy dostaje z broni w ogóle? Nie no, chyba sobie jaja robicie teraz. Deacon St. John. Żeby tylko nie przewrócili. Dobra. To nie był dobry pomysł.
Ty, no przecież... Dobra, apteczek już nie mam. Koktajl leczniczy. Tak, już po mnie. Dobra. Twardzi są. Skubani, trzeba im to przyznać. Tam idzie jeszcze ta kurna wrzeszcząca. Dobra, co? Jeszcze raz.
W dziesiątkę.
Próbujemy. Chwilkę. Tutaj, tędy. Będzie szybciej.
Benzyna.
Tym razem spróbuję go jakoś ominąć, kurde. Poprzednio mnie złapał. Pierdzielenie w ogóle.
No to jazda.
Nie wiem, jakąś broń na nich muszę inną kombinować.
Świetnie.
Albo to właściwie chodzi o to, żeby materiałami wybuchowymi ich.
likwidować. Typu te beczki wybuchowe. Albo może bomba rurowa, granaty.
No.
No jeżeli to jest zdrowy pies, to ja jestem nie wiem kto. A mogę tu wejść? Jezu, nie mogę. Pewnie, że nie mogę.
Mam cię. Okej. Dobra, jazda z tym.
U chorojaka to tak średnio mi to potrzebne. To ta krzycząca? Nie.
Kolejny obóz łupieżców. Tak, widziałem, jakie macie plany. Zwierzak musi gdzieś tu być. Nareszcie. Dobra.
No dobra, próbujmy w takim razie.
Chodź, piesku.
Trochę.
Gdzie jesteś?
Patrz, jest. A nie, to nie jest ta jednak
Gdzie bym mieszkał, gdybym był psem?
krzycząca. A mi się przywidziało. No, tu cię nie ma. Nie mamy już tłumika.
Nie da rady.
Tam do kogoś się dobijają.
Jeszcze tylko zerknę, czy... Ale jest tu wejście dla psa. Więc może...
Słyszę go. Musi... Tam jest.
Złap psa. O, szczeniaczek.
Hej, mały. No hej. Jak leci, kolego? No chodź. Chodź, mały. Heju. No chodź, mały. Hej. Hej. No dobra, chodź. Chodź mi tu. <laughs> Okej. O mój Boże. Dobra, no dobra, dobrze. Zgoda. Jak sobie chcesz. Okej.
Oho.
Hej.
Co? Kto?
Pobudka, leniwy bydlaku.
Co się dzieje, stary? Co do diabła? Cholera. O, szlag. Hej. Hej, co tam robisz, maluchu? Hej, ej, no już. <laughs> Hej, spokojnie, spokojnie. Skąd ty się tu wziąłeś?
Na mnie nie patrz.
Tak. Hej, hej, chyba chce ci się pić, może poszukamy ci wody? Co ty na to?
No i humor mu się poprawił. Komu by się nie poprawił po takim psiaku? Jak sobie chcesz. Żelazny Mike. I nowy punkt umiejętności. Co? Chwila. Szybkie przeładowanie. O. Bierzemy to. Stuknij X, żeby przeładować broń dystansową. Będziesz teraz robić to dużo szybciej.
To co?
Dick, hej, jesteś tam? Musisz się ze mną spotkać.
Jestem, Skizo. Czego chcesz? Jestem zajęty.
Słuchaj, wiem, że chcesz pomóc obozowi, a ja chcę pomóc tobie pomóc obozowi. Spotkajmy się na tyłach chaty. Skizo, bez odbioru.
Cholera, Skizo. Lepiej, żeby to było ważne.
Hej, Dick. Jak się miewasz?
Blair, dobrze dzisiaj wyglądasz.
Dobra, sobie
Tak, dobrze. To powinno zadziałać.
uzupełnijmy.
Tak, całkiem nieźle. No dobra. <laughs> Nie wstydź się, przepraszam.
Trofea.
Ej, Dick, jak się masz, stary?
Jak leci, Joe?
Niewiele, ale zawsze coś.
Nie obijasz się, co?
To wszystko.
Dobra, na razie, Dick.
Deacon St. John, co u ciebie?
Hej, Baz.
Okej, zaraz cię zatankuję. Wpadnij później, będę miał nowe graty.
Tankujemy, czyli wszystko uzupełnione. No dobra, to ja w tym momencie będę kończył. Ze Skizem spotkamy się w następnych odcinkach. Dzięki, że byliście tutaj i oglądaliście. Do zobaczenia następnym razem. Hej!